Czołem! Z tej strony Byt Ludzki. Dogłębnie analizując moje dotychczasowe wyniki na YouTube, doszedłem do fundamentalnego wniosku, że jeśli mam zamiar prowadzić kanał w taki sposób, jak robiłem to do tej pory, nie mam szans na dotarcie do szerszej widowni. Zbadawszy więc aktualne YouTube'owe trendy związane z grą Minecraft, doszedłem do fundamentalnego wniosku, że najlepiej oglądają się speedruny i serie hardcore. Jako że ja jestem człowiekiem wolnym, w obydwu znaczeniach tego słowa, pierwsza opcja niestety w moim przypadku odpada. Oznacza to jednak, że jestem ogromnie rad zaprosić Was na pierwszy odcinek z mojej nowej serii Hardcore. Pozwólcie, że teraz z Wami utworzę nowy świat hardcore, na którym seria, mam nadzieję, będzie trwała jak najdłużej, że będziemy się dobrze bawić, że odcinki będą jak najczęściej, że pozwoli mi to dotrzeć do szerszej widowni, bo trochę mam mało subskryberców, a bym chciał dużo mieć ich. Więc najważniejsza rzecz, najpierw nazwa świata. Nevol to ja nie wiem, co to znaczy, ale no jaka to jest nowa seria, to może nowy, nowy świat, myślę, że to jest dobra nazwa. Także tworzymy go i mam nadzieję, że coś fajnego się, jakaś fajna mapa się wylosuje. O, no dobra, mamy mapę, jest las świerkowy. To jest dobra rzecz o tyle, że mamy tutaj dużo drewna. Ale słuchajcie, nawet nie wiecie, jak się cieszę. Ostatnia seria z Minecrafta to była na Grzybcrafcie i... Co? Już myśleliście, że umrę? Zaraz na początku odcinka. Jasne, jasne. Jeszcze czego? Ja jestem za dobrym graczem, żeby tak umierać, a zaraz na początku. To jest... Nie wiem, musiałby mnie chyba jakiś piorun z nieba trafić, żebym ja przegrał w Minecrafta.